Widać po tym PiSie, co jest, a po tym Tusku to ja nie wiem, co będzie.
Oni zostawiają Polskę, swój lud.
Coś najgorsze, co nam się trafiło, to był Tusk. To jest największy gnój, jaki się Polsce przytrafił. Do gdzie powinien trafić, do obozu pracyjnego. No.
Cześć widzowie, zbliżają się wybory parlamentarne i dzisiaj zapytamy mieszkańców, na kogo oddadzą głos i czy podoba im się to, że ministrowie uciekają do Unii Europejskiej. Jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Czy idzie pan głosować?
No będę, jak nie.
No nie chciałem, ale chyba pójdę.
To znaczy na pewno będę głosował.
Tak, raczej tak.
Głosować? My chcemy być kandydatki.
I ma pani już swój typ, na kogo pani odda głos?
Nie wiem, czy ja mogę mówić, czy nie Nie powiem.
Można, no czemu nie można? Ale to gdzieś bliżej lewa, bliżej prawa.
Bliżej lewa.
To jeszcze zobaczymy, kto co będzie tutaj deklarował.
Jeszcze nie wiem, na pewno nie na prawo.
I sprawiedliwość, tak?
Tak, ja jestem za sprawiedliwością. Więc albo to będzie ktoś z PO, albo to będzie z 2050.
Nie wiem jeszcze na kogo.
Ale bliżej pani do lewej, prawej, środka.
Do środka więcej.
No ja na porządnych ludzi, tylko na porządnych.
Kim?
Z daleka od Tuska.
O, z daleka od Tuska, to czyli rozumiem na tą drugą opozycję teraz, tak?
Tak, tak.
No, nie patrzyły pani na inne partie jakieś?
Nie, przecież po co będę patrzeć?
Tylko PiS.
<laughs> Nie, przecież to są żarty. Oglądać inne partie, przecież co oni dobrego robią? Nic.
Na PiS, na PiS, no.
A
Mam zamiar jeszcze w tej Polsce pożyć. To, co robią, to...
Będą nas godnie reprezentować?
Tak.
I kto sobie zaskarbi pana uwagę?
To jest zawsze słodka tajemnica do końca, prawda?
To, co przedtem, z PiS.
PiS.
PiS, bo widać po tym PiSie, co jest. A po tym Tusku to ja nie wiem, co będzie.
A co może być?
No, paliwo coraz droższe, wszystko robi się coraz droższe. Nie wiem, jak to długo wytrzyma jeszcze.
No, tu w Kaliszu to chyba wydaje mi się to profesor Łuszczykiewicz.
Łuszczykiewicz, czyli tutaj listy z Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej.
Oj, to już jest moja sprawa.
Nie powie pan tutaj na oficjalnie.
Nie powiem.
Na pewno na lewicę.
Na lewicę?
Tak.
Czym pani przekonują? Taką prounijnością?
Tak, zdecydowanie też. No i tym zasłużyli sobie to, a są chyba, myślę, że niedoceniani w dzisiejszych czasach.
Konfederacja.
Tak?
Tam podoba mi się ten Bosak, ta wypowiedź jego, taki, no po prostu taki inny, świeży jest.
Jak pani ocenia to, że teraz ministrowie naszego rządu startują właśnie do Europarlamentu, opuszczając tym samym stanowiska ministralne?
Każdy ma prawo podjąć decyzję.
Ale to jakby 5 miesięcy to oni zdążyli w ogóle cokolwiek w tym rządzie zrobić?
Aż tak bardzo nie interesuję się polityką, szczerze mówiąc.
Przedtem był rząd na 2 tygodnie, to dlaczego ministrowie mają nie być Na 5 miesięcy, także różnie to bywa.
na 5 miesięcy?
Na przykład Kamiński czy tam z PiSu, nie? Powinni zostać, a inni powinni się.
To jakby to jest ucieczka przed konsekwencjami, potrzeba immunitetu?
Tak.
No widocznie Tam lepiej się spiszą.
No nie wiem, jak to.
Opuszczają Polskę. To jest ucieczka, kapitulacja, kompromitacja. Jak to pani opisze?
Raczej kompromitacja.
Naszego rządu.
Naszego rządu.
I Donalda Tuska.
Oni zostawiają Polskę, swój lud i uciekają gdzie indziej.
Może tam im zrobią rozpierducha, w Polsce już nas to ominie, no. Coś najgorsze, co nam się trafiło, to był Tusk.
To Tusk.
Po latach popatrzysz, kochanie, jaki tej Polsce żywot zgotował.
No, ale ludzie mówią, że w końcu się dyktatura pisowska skończyła.
A nie bądź, kochanie. Ile PiS zrobił dobrego, zobacz, odszedł od władzy, to co rolnicy. Od kiedy zaczęli, to strajki non-stop są na ulicach.
To są bardzo trudne pytania, nie chciałbym się publicznie wypowiadać. No każdy ma jakieś swoje przekonania. Myślę, że zmiany są zawsze fajne i pożądane.
A po 5 miesiącach rząd tak już rozbierać?
W tej chwili dużo się w Polsce dzieje, jak w tyglu, także że no, trzeba poczekać, jaki będzie wybór, czy będzie lepszy, czy zupełnie inny.
Przegięcie.
Przegięcie.
Tak, oczywiście.
Bo tam więcej pieniędzy dostaną.
Może i też, no wiadomo, że każdy... Niestety Polak taki jest, że jak goni, to goni za pieniądze.
No właśnie, jest chciwy. To co, politycy w Polsce powinni na tych wysokich urzędach ministralnych zarabiać więcej?
Nie, nie.
Ja uważam, że tak. Ja uważam, standardy powinny być średnio europejskie, a nie tylko nasze polskie.
Wystarczy im to, co mają.
Wystarczy, no ale jednak pensja za euro kusi.
Moim zdaniem, Kusi, oczywiście, że kusi. Każdego pieniądz kusi, nie?
No to prawda.
No na pewno nie. Na pewno nie.
Już i tak mają dużo.
Bardzo dużo, tak.
No coś nieco więcej mogliby, ale nie to no, jakieś wygórowane sumy, nie?
Nie, tu chyba nie chodzi o zarobki, tu chyba chodzi o inne względy.
O stanowisko?
Może też, może też.
A jakie jest pani stanowisko wobec pozostania w Unii? Gdyby było referendum, zagłosowała pani za zostaniem czy przeciw powolnym wyjściu, tak jak w Anglii Brexit?
Oczywiście za zostaniem.
Zostaniem. To jakie korzyści nam daje Unia Europejska według pani?
Myślę, że wielkie, przede wszystkim dla rolników, bardzo dużo dofinansowań można pozyskać, dla osób bezrobotnych również.
Zdecydowanie być, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Moje dzieci, moje wnuki mają zostać w Unii, mamy być w Unii, a nie znów takim krajem zaściankowym.
No powinna.
Powinna zostać.
Zostać, tak, tylko że tam w tej Unii to też powinno być przemeblowanie, bo tam no ten zielony ład, to wszystko, kombinacje takie, no nie wiem.
Musimy zostać.
Musimy zostać, ale na takich samych zasadach jak teraz, czy Unia może nami rządzić?
Nie, nie może rządzić. Każdy ma prawo wypowiedzieć się i każdy ma prawo w swoim kraju robić to, co chce robić, nie?
Wychodzimy z Unii?
Oczywiście.
Jasne.
Uważam, że zostajemy w Unii i chcemy być w Unii. No trudno, żebyśmy teraz wyszli z Unii.
A ci no w Unii to musimy zostać, to nie ma wyjścia.
Ale? Ale?
Czy nie ma ale?
Nie, raczej nie ma ale. No, widzi pan alternatywę jakąś inną?
Co pani sądzi o Tusku? Jakby wielu antyzwolenników zarzuca mu, żeby wracał z powrotem tam, skąd przyszedł. Czyli do...
Tusk to jest nasz wybawiciel.
Wybawiciel.
Oczywiście.
Kurczę, no często spotykamy się z głosami, gdzie ludzie mówią, że to jest antypolak, a nie wybawiciel.
To nie wiem, kto tak mówi. To chyba nie są Polacy, to tak mówią.
To kim Tusk jest dla Polski?
Wybawicielem. Polskę uratował przed wielką dyktaturą i jeszcze najgorszym, co może by nas spotkało.
Czyli generalnie popiera pani jego politykę w Polsce.
Czy popieram? Nie wiem.
No nie najgorzej, no najgorzej nie jest w tej chwili, nie? Bo są te dodatki i do emerytów, i dla dzieci.
Czyli daje radę.
Daje radę.
Sam Tusk też powinien wracać tam, skąd przybył?
No pewno. A co on umie?
No jakby teraz zarządza z naszym krajem ponownie.
<laughs>
I ludzie go chwalą. Mówią, że dobrze, że wrócił. Skończyła... No, rozmawialiśmy z panią, że skończyła się dyktatura pisowska.
Jezu, dyktatura pisowska. Co za pomysły. To kto to ma takie pomysły? Ten idiota, tak?
To co pani myśli o Tusku i o...
Kochanie, co myślisz?
O Tusku?
Ty poszedłbyś na Tuska, to jest największy gnój, jak się Polsce przytrafił, to ci powiem. No.
Powinien wrócić tam, skąd przybył?
No, jeszcze bardziej, no. Tam, Gdzie powinien trafić, do obozu pracyjnego, no.
Jak... O Boże, aż tak?
Tak źle, no. Myślałam, że kopyta wyciągnie, jak miał zapalenie płuc, ale szkoda, że nie.
Tylko chodzi o Niemców, mówię o tarcze niemieckie, żeby u nas były i oni żeby decydowali, czy my mamy to robić, czy mamy się chronić, czy nie. To nie wystarczy, jak należymy do obozu innego.
Gdyby nie Tusk, to by chyba nie było takiego, żeby to wszystko się spięło.
Powinien zostać.
W Polsce, że jakby w Europie już swoje zrobił.
Tak.
A wy jak myślicie, ministrowie na swoich stanowiskach w rządzie powinni zarabiać więcej? Na te i inne pytania zadane w sondzie możecie podzielić się swoją opinią w komentarzu i oczywiście nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!